Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego felietonu. Dzisiaj będzie fajnych tematów kilka. A zaczynamy od ambasadora Rosji. A czemu nie? Ambasador Rosji w Polsce grozi naszemu krajowi, a to z tego tytułu, że nasza prokuratura zajęła konto należące do ambasady, dlatego że uznała, że ambasada środki, które ma na tym koncie, przeznacza na niecne cele. Co się pod tym kryje? No krótko mówiąc, ucinają szpiegowskie finansowanie. Wiedzą doskonale z obserwacji, na co pieniążki idą, prawda? Gdzie podejrzewam, że mogą wiedzieć już do kogo. Tak, w związku z czym no, to finansowanie obcinają. Przypominam, że tych pieniędzy nie zabrano, a jedynie je zamrożono. No i ambasador oczywiście już się denerwuje, grozi, że on tam polskiej ambasadzie w Moskwie taką szkodę zrobi. No już zrobili trochę szkody, bo wszystkie ulice dookoła ambasady rozkopali, także praktycznie wjechać i wyjechać do ambasady się nie da, albo jest bardzo trudno, więc towarzysz radziecki no, może sobie grozić, prawda? No a poza tym e, to widać, że nasz kontrwywiad jednak nie śpi, że nasz kontrwywiad pracuje. No i chwała mu za to, krótko mówiąc, tak? Pilnuje, żeby, mam nadzieję, że, że, że wyłapie również jak najwięcej rosyjskich szpiegów i troli, a w polityce polskiej takowych nie brakuje. A skoro już jesteśmy przy polityce polskiej, no to mamy przykład taki pozytywny znowu, że poseł od Palikota, były pan poseł od Palikota, ląduje za kratami za malwersację, za e, kradzież pieniędzy na ponad milion złotych z górką. Bardzo dobrze. To może teraz jeszcze szanowna prokuratura tam do zusu się wybierze, tam nie milion, ale sto czterdzieści miliardów im przecieka przez palce, to tam macie czego szukać bardziej, ale bardzo dobrze, bo to oznacza, że jednak jest sprawiedliwość, że po prostu jak kradniesz, to, to jesteś po prostu ukarany. I teraz pierwsza sprawa. Zobaczcie, jak bardzo ważna jest jak bardzo ważne jest wybranie właściwego człowieka na swojego reprezentanta. No przecież ten człowiek reprezentował nas w sensie wyborców ogólnie w parlamencie, jeździł na jakieś zagraniczne wizyty parlamentarne, był w różnych miejscach, reprezentował nasz kraj, a ogólnie patrząc, myśmy, jako my w sensie ogólnie, wybraliśmy właśnie e, złodzieja. I mówi się, politycy kradną. Nie, nie wszyscy kradną. Ale zobaczcie teraz, jak bardzo ważne jest wybranie uczciwego człowieka. Ja kiedyś kandydowałem, jak wiecie, z list Kukiza i widziałem, po prostu widziałem, jak ci ludzie kandydujący, nie wszyscy oczywiście, ale jak ci ludzie kandydujący kłamią, jak po prostu wykorzystują bezczelnie to, że zwykły Kowalski nie zna się na tym, o czym mówi do niego polityk bądź kandydat. Jak oni po prostu brutalnie to wykorzystywali. Oni wiedzieli o tym, że ja to wiem. I wiecie, że nie zaprosili mnie na żadną debatę, bo się bali. Bo się bali, że ja to po prostu mogę ujawnić. Ja oczywiście się nie dostałem do Rady Miasta. Niektórzy płaczą, inni skaczą. Trudno, nie mnie to oceniać, ale proszę Państwa, ja co zrobiłem, kiedy kandydowałem? To wiecie co, ja normalnie działałem, jakbym działał, gdybym nie kandydował i na przykład pomogłem ludziom no, z jednej z biedniejszych dzielnic Radomia utrzymać swoje domy, bo tak to już by mieliby je zabrane. I co chcecie, to mówcie sobie, kochani władcy Radomia, tak by było. To później zresztą jeszcze raz próbowane było, a też się nie udało, dzięki Bogu. No więc po prostu tak bardzo ważne jest wybranie uczciwych ludzi. Tymczasem, i to mówię znowu z doświadczenia, bo prowadziłem przecież kiedyś i prowadzę nadal, jak jest na, na to zamówienie, kampanie elekcyjne, kampanie wyborcze i ludzie patrzą tak, żeby był dobrze ubrany, żeby znał języki, żeby umiał się wypowiedzieć, a im lepiej ściemnia, tym fajniej, nie? To jest ważne oczywiście, żeby dany człowiek, dany polityk był człowiekiem obytym, tak? Żeby nie był przysłowiowym burakiem. Zgadza się, to jest ważne, moi drodzy. Ale to nie jest najważniejsze kryterium wyboru i nie powinno być. Właśnie uczciwość, patrzeć na takiego jednego czy drugiego, prawda, sprawdzać. Jeśli ma biznes, to jak ten biznes prowadzi, czy uczciwie, czy nie, czy po prostu dokucza pracownikom, czy nie dokucza pracownikom. Jak to wygląda? Przyglądać się. Bo pamiętajcie, że ten pan poseł od Palikota, on był zatrudniany w czasie już kiedy broił. Za nasze pieniądze. Myśmy mu płacili, my obywatele z budżetu państwa.
Myśmy temu człowiekowi płacili za to, żeby kradł. Tak? Forma, no formalnie nie, ale myśmy sponsorowali jego złodziejstwo. Także to zobaczcie, jak wielka odpowiedzialność ciąży na tych, którzy dokonują wyborów. Na nas. A skoro jesteśmy już przy politykach naszej niesamowitej, wybitnej, cudownej opozycji, no to oczywiście nie można pominąć programu gospodarczego, prawda, który się ujawnił, proszę Państwa, jest sukces. <laughs> Ujawnił się program Platformy Obywatelskiej, program gospodarczy oczywiście. No, ujawnił go Donald Tusk, który stwierdził, że nauczycielom, w ogóle całej budżetówce trzeba dać podwyżkę dwadzieścia procent. Zacznijmy od tego, proszę Państwa, że rzeczywiście sfera budżetowa taka jak na przykład policja, Straż Graniczna, wojsko, co tam jeszcze, no, jakieś inne służby odpowiadające za bezpieczeństwo, czy powiedzmy chociażby medycyna, tak? Ona zasługuje na to, żeby dać jej jak najwięcej, bo to jest olbrzymia odpowiedzialność. Nauczyciele też powinni mieć w tym swoją działkę. Ja wam powiem szczerze, że ja uważam, że nauczyciele powinni zarabiać sto milionów. Dlatego, że ja nie miałbym cierpliwości do takich dzieciarni, stada latających takich małych dzieciaczków, prawda, i każdy coś krzyknie, to już by mi po prostu głowa wybuchła, a, a te panie i panowie muszą po prostu to wytrzymywać przez lata, a nie tylko przez parę dni. W związku z czym podziwiam i za każdym razem się muszą przygotowywać do lekcji. No totalna, no mega praca, tak? Mega dużo pracy. No tak, owszem, tylko że żeby dać, to trzeba mieć. No i pani poseł Leszczyna, tak, tak, to ta sama, która tam obraża katolików i wyzywa nas, w ogóle chrześcijan, wyzywa nas, bo nie tylko katolików, wyzywa nas od zabobonników, to jest ta sama. No i pani Leszczyna wpadła na niesamowity pomysł, jak, jak sfinansować te dwudziestoprocentowe podwyżki. Mianowicie stwierdziła, że wprowadzi podatek inflacyjny. <laughs> Słuchajcie, podatek inflacyjny Leszczyna chce wprowadzać. Wiecie co? Nawet Balcerowicz puknął się w głowę i zapytał się jej, o co jej chodzi. No, nawet on, wiecie? Ja powiem tak. E, może pani Leszczynie trzeba byłoby wyjaśnić, że podatek inflacyjny to nie jest żaden podatek. To nie jest podatek.
To jest po prostu, właśnie to są te środki, które nam zeżarła inflacja. Czyli jeśli na przykład mamy w ręku sto złotych, a mamy dziesięć procent w skali roku inflację, no to nasze sto złotych za rok będzie warte dziewięćdziesiąt. No i te dziesięć złotych różnicy to jest właśnie ten, w cudzysłowie, podatek <laughs> inflacyjny. A ona stwierdziła, że przecież jak, jak inflacja rośnie, to ceny rosną, no to automatycznie są większe wpływy do budżetu. I stąd trzeba y, sfinansować dwadzieścia procent podwyżki dla, y, dla budżetówki. E, <laughs> chciałem powiedzieć, że, e, że właściwie to, to nie wiem, jak to skomentować, bo oprócz tej geniuszki jest jeszcze jedna w Platformie, yy, która już kiedyś wypowiedziała się na temat zusu, yy, że w kwestii składek to się trzeba do specjalistów yy, udać. No więc ja proponuję, żeby te dwie panie się udały do specjalistów, yy, żeby się zbadały, czy one są bezpieczne dla innych. No a ja mam taką propozycję, panie Donaldzie, jak pan jeszcze myśli, żeby tam jakaś chociaż pięcioprocentowa, pięcioprocentowe poparcie było dla Platformy, no to raczej sugerowałbym nie wpuszczanie już ich na listę, bo tak, no wie pan, <laughs> cienko. No a dzięki nim PiS ma teraz czterdzieści dwa procent. Więc ja myślę, że jest git. <laughs> Ale zobaczcie, jacy geniusze są po stronie opozycyjnej. I teraz powiedzcie mi, z kim ten rząd ma przegrać? To jeżeli po prostu wyjdzie takie coś, taka oślica i zacznie takie głupoty wygadywać o jakimś podatku inflacyjnym, co ona robi? To ja już strach jej zapytać o ZUS, o N F Z, o ubezpieczenia, o ważne rzeczy dla nas. Strach. Nie ma co. Do przedszkola. A nawet nie. Do żłobka. Tylko nie jako opiekunka, broń Boże. Dobra, lecimy dalej. E, teraz mamy troszeczkę tutaj temat związany z Ukrainą. Tak, wiecie, towarzysz Putler atakuje Ukrainę już z drugiej strony, zebrał ekipę, zabrał ekipę spod Kijowa, że tak powiem, teraz zebrał ekipę gdzieś tam w Doniecku, no i atakuje. No i tak, no trochę mu tak, tak średnio ten atak idzie, bo Ukraińcy odpierają cały czas te jego ataki, trzymają się. Najgorsza sytuacja, jeśli chodzi o, Taką wojskową rzecz, tak przynajmniej słyszałem, no to jest w Ługańsku. Tam Ruscy naprawdę niewiele im brakuje, żeby, żeby obrońców wyprzeć, no ale mam nadzieję, że im się nie uda. Przynajmniej na moment nagrania tego programu jeszcze tam są obrońcy ukraińscy. Chłopaki wysadzili w powietrze ruski okręt i go zatopili. Dumę radzieckiej floty. No, czyli, czyli poszedł, ten okręt poszedł tam, gdzie go wysłali obrońcy z Wyspy Węży. No, ale mamy też takich, wiecie, intelektualistów radzieckich, wiecie, oni tam po prostu przyjechali i przez przypadek dostali, dostała im się w ręce amunicja R P G produkcji polskiej. No i a, ci panowie bardzo inteligentnie to skomentowali. Zobaczcie filmik.
Как приклад. Вот он выходит, выходит. Потом вот он вставляет.
Интересно, американцы э, написали латинскими буквами на украинском языке. Да, сейчас вот. Разверни, Игорек. Получается. Приготов... Приготовленное до стреляния. Ну, то есть приготов... э, готовим к стрельбе. Увага! Внимание! А, перед стрелянием затыкай уши. Вот ухо нарисовано, господи. Но э, стреляем только с правого ремня. Ну, то есть на правом плече. Так. Значит, вот как вот. Сзади стреляние. Призи и сниму. Короче говоря, реактивную струю опасайтесь и не стреляйте. Ну и вот тут разные положения. Стоя, с колена, с колена, лежа даже можно стрелять. Вот, вид сверху. Это гранатомет. Американский. Были ваши, стали наши. Да, Игорь Васильевич?
Ja do tego mm, mogę skomentować to tak. Durak, duraka, duraką paganiajet. Myślę, że wszyscy zrozumieli. Zapraszam Was na kolejny odcinek felietonu. Miłego weekendu, do zobaczenia.